Cześć. Chciałem podać na początku model pralki, w którym będę demontował grzałkę. Jest to Miele model W149 Superior 2100 i właśnie zdjąłem konektory, jak widzicie tutaj zabezpieczyłem. To pierwsze, co trzeba zrobić, zanim przystąpimy do zdejmowania grzałki. Następnie sobie przygotowałem wszystkie rzeczy, które mniej więcej może mi pomogą, żeby zdjąć zaciski z samej grzałki. O, czy taki zwykły śrubokręcik tutaj elektryczny, to jest próbnik tak naprawdę do prądu. On sam wystarczy. Elegancko się tutaj dały podważyć. Spróbuję jeszcze drugi. O. Trzeba wejść pod te zaciski, a pomiędzy tą klapkę i tak lekko podważyć. On jest spłaszczony. Ja tu mam jeszcze jeden taki na szpic, ale się okazuje, że ten spłaszczony funkcjonuje najlepiej. I tu mam jeszcze takie pomoce teraz do roweru, do zdejmowania opony. Są takie specjalne takie haczyki, nie wiem, taka pomoc do zdejmowania opony. Kliny, o, może tak. One są plastikowe, więc ja nic tutaj nie uszkodzę. O, widzę, że już to jakoś wychodzi. Poluzowało się wszystko. Tu w środku jest czujnik temperatury. O, on już wychodzi. Czujnik temperatury. Udało mi się go nie uszkodzić, więc sobie go dam na bok. I teraz mam więcej miejsca, żeby tą resztę podważyć i wyciągnąć. Może tutaj muszę poluzować te zaciski jeszcze.
Ale już widzę, że one tak o, już jeden wyszedł, widzicie. Jeden zacisk mam. Tu były też konektory na tym podłączone. Śruba by była łatwiejsza, to jest w tych zwykłych pralkach. Jak macie grzałkę, to ta śruba jest po prostu do wykręcenia i tyle. I macie po robocie. A tu się trzeba trochę namęczyć, zanim człowiek dojdzie do tego wszystkiego. O cholera. Nie chcę ich zniszczyć, bo po prostu nie wiem, jak będę musiał zamawiać nową grzałkę, czy to będzie wszystko funkcjonować tak jak ma i czy tamte konektory, zaciski będą też w takim oryginalnym stanie jak to. Jak widzicie, te zaciski są dość upierdliwe i robią pewien kłopot, żeby je w ogóle zdjąć. Na pewno są serwisy mają jakieś obcęgi do zdejmowania tych zacisków. One jak się zablokują, to są naprawdę upiorne w zdejmowaniu. Jeszcze mi się telefon przewraca. O, teraz coś puściło. Może z dwóch stron. Wow, i poszło. Także tutaj mamy drugi zacisk. On w oryginale nie ma żadnych konektorów. No i teraz zobaczmy, co tu jeszcze można poluzować. No już widzę, że to luźno wszystko siedzi. Także spróbuję to wyciągnąć. Tą osłonkę. O, już trochę to popuściło. Już wylazło.
O, widzicie? O kurde. Ja wyciągnąłem. No ponoć ta grzałka ma być powodem tego, że mi wybija korki. Zobaczymy. Tu już tego, jak to ściągnę, to po prostu to też jest na zasadzie zacisku, widzicie tu. To ja już sobie poza kamerą zdejmę, bo to już nie powinien być jakiś problem. O, tu widzę z jednej strony już to schodzi. No ta jedna strona się tu blokuje, widzę. Nie wiem, czemu się blokuje. Ała. Ja używam cały czas, przy każdym praniu używam tego całego kalgonitu czy substytutów takich zmiękczających wodę. Zanim się zabrałem za ten temat tutaj, nie? Zanim się za to zabrałem, to oglądałem przez 4 godziny YouTube'a, jak takie rzeczy są robione, ale nikt nie rozbierał właśnie tego jednego modelu 149. Wszyscy rozbierali takie, które miały tu w środku śrubę, a na tych zaciskach patrzałem, czy jest jakaś ekstra ten opcja, jak to rozebrać. No nie było. Ja już dłużej tutaj tego nie będę męczył na wizji, bo to jest praktycznie już że prawie zrobione. Tam w środku patrzałem przez moment. Trzeba sobie wziąć latarkę i popatrzeć do środka. Tak, tam jest jeszcze jeden taki uchwyt, czyli jak będę wkładał nową, to de facto będzie trzeba to tam zahaczyć. Ja nie wiem, czy to będzie teraz. Tam raczej nie będzie nic widoczne. Ech. Moment. Nie umiem tak ustawić kamery z telefonu, żeby tam...
Zajrzeć do środka. No, ale tam w środku jest taki uchwyt, to możecie mi wierzyć na słowo. On też jest ze stali nierdzewnej. I kwestia jest taka, że w momencie, jak będziecie osadzać nową grzałkę, to trzeba ją tam znowu konkretnie włożyć. Także na chwilę obecną to tyle. Ja podkreślam, że ja się nie zajmuję pralkami, jestem amatorem. Mam takie dziwne hobby, że czasami jak coś się uda zrobić samemu, to po prostu próbuję. A przy okazji, jak komuś mogłem pomóc w tej kwestii, to polecam ten film. Pozdrowionka, nara.